Witam Państwa serdecznie w kolejnym programie, w którym pozostaniemy jeszcze na chwilę w jednej z dzielnic Siemianowic Śląskich, a konkretnie w Michałkowicach. Jest to na tyle ciekawe miejsce, że postanowiłam pokazać Państwu kolejne piękne zabytki tej dzielnicy. Podczas tej części graficznej, która przed nami, będą Państwo mogli obejrzeć jeden z piękniejszych zabytków techniki na Górnym Śląsku, a mianowicie Park Tradycji oraz kościół, który nie mógł mieć w Michałkowicach innego wezwania jak to, które nawiązuje właśnie do świętego Michała Archanioła. Zapraszam serdecznie do oglądania. W poprzednim odcinku pokazywałam Państwu stosunkowo niedawno zrewitalizowany budynek zameczku Rheinbabenów. Obiekt jest nie tylko ciekawy historycznie, ale również interesujący ze względu na swoją architekturę, w której możemy odnaleźć nie tylko klasyczne formy stylistyczne, no, spotykane w obiektach naszego regionu, ale nawet odrobinę egzotyki, czyli piękne okucia w strefie wejściowej do budynku, czy też klimatyczną oranżerię. Co ciekawe, w niewielkiej odległości od zameczku znajduje się piękny i imponujący w swojej formie, no, odrestaurowany budynek dawnej maszynowni szybu Krystyn. Dziś miejsce to nazwane jest Parkiem Tradycji i istotnie ma z tą przemysłową tradycją naszego regionu bardzo dużo wspólnego i stanowi świadectwo przemysłowego dziedzictwa regionu. Na samym początku warto zaznaczyć, że w Michałkowicach, podobnie jak w innych ówczesnych miejscowościach, od zawsze ceniono ciężką pracę. W dawnych czasach oznaczała ona przede wszystkim zajęcia rolnicze, uprawę roli, hodowlę zwierząt, rybo-, rybołówstwo i tak dalej. No wszystko zmieniło się wraz z rozwojem przemysłu, który przyciągał nowych mieszkańców i zapewniał im środki do życia. I w tej dziedzinie właśnie miał miejsce kolejny rozkwit kultu pracy. W tysiąc osiemset drugim roku założona zostaje kopalnia Fany na obszarze Michałkowic dwa, nazwanej tak na cześć córki jednego z członków rodu Rheinbabenów, Franciszki. No początkowo Michałkowice były znane głównie z hutnictwa cynku, ale ono wkrótce ustąpiło miejsca górnictwu węglowemu i to właśnie o tej części przemysłu będę mówić właśnie w nawiązaniu do budynku maszynowni szybu Krystyn. Najważniejszym zakładem przemysłowym w Michałkowicach była kopalnia Max, przemianowana później w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku na kopalnię Michał.
która w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku stała się częścią kopalni Siemianowice. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku zakład przejmuje książę Hugo Hohenlohe-Öhringen, który go unowocześnił. Kopalnia Max w tej formie działała do wybuchu drugiej wojny światowej, a później, jak już wspomniałam, już jako kopalnia o nazwie Michał jeszcze przez kolejne kilkadziesiąt lat, aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku funkcjonowała, kiedy to wyjechał z niej ostatni wózek węgla, kończąc tym samym no, niemal studziesięcioletnią historię wydobycia. No, kopalnia była oczywiście bardzo istotnym miejscem dla wielu pokoleń michałkowiczan. Wpływała ona na miejscowe życie, nie tylko takie zawodowe, ale też społeczne, kulturalne. Zmieniał się krajobraz Michałkowic, powstawały nowe budynki e, mieszkalne, e, wieże szybowe, hałdy i tak dalej. Nawet miało to wpływ na e, powstanie tutejszego ratusza. E, Więc pamięć o tym dziedzictwie górniczym no, podtrzymuje niejako ten park tradycji, czyli mm, nazwanie tego miejsca właśnie w ten sposób, który właśnie tutaj znalazł swoje miejsce właśnie w tym budynku dawnej maszynowni. No a sam budynek no to dosyć imponujący przykład architektury przemysłowej z przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku. Wyróżnia się swoją solidną i funkcjonalną konstrukcją. Zbudowany jest z czerwonej cegły, nawiązuje do typowego dla tego okresu stylu industrialnego, który łączy właśnie tą estetykę no, z praktycznością, bo mamy tu do czynienia z dominującymi prostymi liniami, surowymi formami, które były charakterystyczne dla obiektów przemysłowych tamtych czasów. Masywne ściany, duże okna zapewniały no, nie tylko odpowiednie warunki pracy, ale także wytrzymałość budynku, co było kluczowe w obszarach intensywnej eksploatacji górniczej. Na fasadzie budynku można dostrzec starannie ułożone cegły, które tworzą regularne wzory, czyli to wzornictwo pomimo tego industrialnego charakteru jest tutaj widoczne. Nadaje to oczywiście całej tej konstrukcji harmonijny i w pewien sposób uporządkowany wygląd. W narożach budynku możemy zauważyć takie kolumnowe zwieńczenia, które dodatkowo jakby scalają tą optykę elewacji. Natomiast jeśli chodzi o wnętrze, no to było ono oczywiście przemyślane tak, aby pomieścić potężne urządzenia górnicze. Przestronna hala, wysokie sufity, to wszystko zapewniało miejsce dla maszyn i innych niezbędnych urządzeń, które no, działały na rzecz szybu. I cała konstrukcja stalowa, jak i ceglana jest pięknie wyeksponowana nie tylko w dzień, ale również podświetlona wieczorami czy też w nocy. No i obecnie dzięki właśnie tej renowacji Dzięki rewitalizacji budynek maszynowni szybu Krystyn służy no, jako siedziba Parku Tradycji, zachowując przy tym wiele ze swojego oryginalnego charakteru. Przekształcenie właśnie tak przemysłowego obiektu w centrum kulturalne no, stanowi świadectwo harmonijnego połączenia dziedzictwa przemysłowego z nowoczesnym, z nowoczesnymi i jakże potrzebnymi funkcjami społecznymi. Historia mieszkańców Michałkowic jest nierozerwalnie związana z dziejami tutejszej parafii. No, przebywając w okolicach zameczku Rheinbabenów, w okolicach budynku dawnej maszynowni szybu Krystyn, nie sposób pominąć jednego z ciekawszych obiektów, zdecydowanie <laughs> widocznego, czyli kościoła. To wokół świątyni toczyło się życie społeczne w wielu miejscowościach na terenie Górnego Śląska, także i tutaj. Przypuszcza się nawet, że sama nazwa wsi pochodzi właśnie od patrona michałkowickiego kościoła świętego Michała Archanioła. Po raz pierwszy o istnieniu kościoła w Michałkowicach dowiadujemy się z dokumentu aż z osiemnastego listopada tysiąc trzysta dwudziestego szóstego roku, czyli mamy czternasty wiek, gdzie papieski kolektor wspomina o wsi Michałkowice. No jest to bardzo odległy czas i wielowiekowa historia tego miejsca. No nie sposób tutaj tego wątku oczywiście pominąć. Ścisłe powiązanie miejscowości z parafią widać także na dziewiętnastowiecznej pieczęci gminy Michałkowice, gdzie widnieje postać świętego Michała Archanioła walczącego z wężem. Pierwotny kościół w Michałkowicach był drewnianą świątynią służącą nie tylko michałkowiczanom, ale także mieszkańcom sąsiednich wsi od średniowiecza aż do drugiej połowy osiemnastego wieku. Ówczesna drewniana świątynia była skromnym obiektem kultu, no typowym dla tamtego okresu oczywiście. W osiemnastym wieku z powodu złego stanu technicznego drewnianej konstrukcji zadecydowano o budowie nowego, murowanego już kościoła, który powstał w latach tysiąc siedemset osiemdziesiąt sześć do tysiąc siedemset osiemdziesiąt siedem. Nowa świątynia została w części ufundowana z inicjatywy członków rodu Rheinbabenów, a więc mamy tutaj nawiązanie do właścicieli wspomnianego już wcześniej zameczku. No a jeśli chodzi o samą stylistykę, to była ona utrzymana w stylu późnego baroku. Charakteryzuje, charakteryzowała się elegancją, symetrią, no ale także oczywiście prostotą formy. Kościółek był niezwykle urokliwy, co możemy zobaczyć na dawnych fotografiach, no i odpowiadał przez jakiś czas potrzebom rosnącej społeczności Michałkowic.
W połowie dziewiętnastego wieku, z uwagi na dalszy rozwój przemysłu i wzrost liczby mieszkańców, kościół został rozbudowany. Dobudowano wówczas dwie nawy, kryptę, kaplicę, co znacznie zwiększyło jego pojemność i funkcjonalność, zachowując oczywiście przy tym spójność stylistyczną z oryginalną barokową konstrukcją. Pod koniec wieku dziewiętnastego i tak właściwie również na początku dwudziestego stale rosnąca liczba wiernych wymusiła budowę nowego kościoła, czyli już właściwie trzeciej budowli, która jakby była poświęcona tutaj kultowi świętego Michała Archanioła. I kościół ten powstał w latach tysiąc dziewięćset dwa do tysiąc dziewięćset cztery. Nowa świątynia była bardziej przestronna, jak na tamte czasy oczywiście nowoczesna, a jej architektura odzwierciedlała ówczesne trendy kościołów ceglanych, neoromańskich czy, czy też neogotyckich. Tak więc położony w sąsiedztwie starego kościoła nowy budynek łączył w sobie tradycję z nowoczesnością, oczywiście jak na ówczesne czasy, zapewniając miejsce do modlitwy dla coraz większej społeczności. Dziś spoglądając na architekturę możemy zauważyć wiele ciekawych elementów, jak solidny korpus świątyni, właśnie taką monumentalność, strzelistą czworoboczną wieżę, gdzie umieszczone są dzwony, piękne okna witrażowe, oczywiście całe zagospodarowanie zieleni, obejście kościoła z pięknymi rzeźbami. Nieopodal wejścia głównego znajduje się także tablica upamiętniająca ówczesnego proboszcza, księdza Maksymiliana Gerlicha, który jakby nadzorował pracę, no i architekta Ludwika Schneidera, który zresztą był twórcą wielu obiektów sakralnych na Górnym Śląsku. No i właśnie w tej stylistyce, można powiedzieć, najpierw tej neoromańskiej, a później już tej neogotyckiej się specjalizował. Obecnie stylistyka kościoła w Michałkowicach to, można by powiedzieć, świadectwo historycznego rozwoju. Od skromnego drewnianego kościółka przez późnobarokową świątynię, aż po no, dosyć monumentalny ceglany budynek z początku dwudziestego wieku. Każda z tych faz dodaje kolejny wymiar do jego architektonicznej spuścizny, no, czyniąc go wyjątkowym miejscem na mapie nie tylko Michałkowic, ale także całego miasta. No nieopodal znajd- kościoła znajduje się cmentarz założony w wieku dziewiętnastym, w tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku, więc jest również wiekowy, z inicjatywy ówczesnego proboszcza księdza Antoniego Stabika. No i oczywiście również członków rodu Rheinbabena. Na cmentarzu wyróżnia się kaplica świętego Jerzego, czyli miejsce spoczynku michałkowickich dziedziców z rodziny Rheinbaben. Proszę Państwa, nasza podróż po Michałkowicach dobiega końca. Mam nadzieję, że piękno i historia tutejszych zabytków, w tym urokliwego kościoła świętego Michała Archanioła oraz industrialnego parku tradycji z budynkiem dawnej maszynowni szybu Krystyn, zainspirowały Państwa do osobistego odwiedzenia tej jakże ciekawej dzielnicy. Myślę, że Michałkowice kryją w sobie jeszcze wiele zakątków, a nawet tajemnic i czekają, aby odkryć je osobiście, do czego oczywiście gorąco zachęcam. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.